Witam! W Berlinie miało być spotkanie Polscy burmistrzowie a Holokaust, kolaboracja. Autor książki sugeruje, że Polacy masowo pomagali Niemcom w zagładzie. Tylko że w okupowanej Polsce za ratowanie rozstrzeliwano całe rodziny, mimo że tysiące Polaków to robiło. Spotkanie planowano w danym gestapo, polska ambasada zadzwoniła, odwołane. O cenzurę nie chodzi, ale o to, żeby nie przepisywać historii i nie robić z ofiar współwinnych różnych zbrodni. Ani nie manipulować historią, nieważne czy było się ofiarą, czy się nie było. Polacy Holokaustu nie są współwinni i kropka. A wy co myślicie o tym temacie? Napiszcie w komentarzach. Zachęcam również do subskrypcji mojego kanału oraz do udostępnienia moich filmików wszędzie. Jest nas coraz więcej. Idźmy po więcej. Marcin Marciniak o tym co ważne. Taki o tylko film.